Znalazłem, znalazłem taką piłeczkę styropianową, oklejoną na zielono. Przyniosłem i Albinka się strasznie bawi tą zieloną piłeczką. No, zobaczcie. Takie fikołki robi. A, to jest taka większa, idzie obłapać. Nawet trzyma pazurkami się jakoś zaczepia. I się strasznie kokosi. Mila chrupki, a ta się bawi. No, szaleje, szaleje. Szaleje. A pieszczoch tam siedzi i się myje. A nasz Baribalek, z którym byłem dzisiaj u weterynarza, śpi tutaj. Sobie. Ściągnął bandaż z łapki, którą pan weterynarz mu założył. Po dziesięciu minutach ściągnął. Aha. O, Mila pierwszy raz zobaczyła tą kulkę. O, o, nieśmiało tam dotyka. Zaraz się przekona chyba na niej, że to fajna zabawka jest. Tak, a ja czekam na obiad. No, obiad będzie za go-, pół godziny, o trzynastej. Piłeczką ping-pongową też się bawi. Młode kotki. Zamówiłem taką w Chinach takie kręgi, trzy, jeden na drugim, takie stożkowe. I tam też piłeczki. Kot może przez, przez te dziury łapkami tam te piłeczki chwytać, one się kręcą, latają dookoła. trzydzieści sześć złotych. Za miesiąc przyjdzie pomarańczowy kolor.
Ach, zmęczyłam się. Pić mi się zachciało. Muszę się napić. No tak. To jest trochę ganiania. No, kotki się nie pocą. Psy się też nie pocą. Tylko nadmiar, jak im gorąco przez oddychanie, przez język, przez pyszczek pozbywają się. Dlatego nie wolno psom zamykać pyska, jak jest gorąco. A kiedyś się spotkałem, że był bardzo wielki upał. W Szczecinie jechałem tramwajem i kot miał, i pies miał założony kaganiec, ale to taki, że on nie mógł tego pyska otworzyć, żeby jęzor sobie wypuścić, żeby chłodzić. Dopiero zwróciłem uwagę. Po prostu nie wiedzieli. Albinka to jest pocieszna. Takie żywe sreberko. A już była w takim stanie. To podrzutek kotek, który był, widać, że był u ludzi oswojony. Ktoś podrzucił. I nie wiem, czy chorego podrzucił, czy, czy ona zachorowała na oczy tutaj. W każdym bądź razie jedno było takie zapalenie oka, że szybko do weterynarza. No i usunął oko. Mówi, nic nie dało się radę więcej zrobić. Mówi jeszcze, mówi, dwa, trzy dni by kot padł. Mamy cztery i pół stopnia. Tak. O, ha, ha. No tak, zielona kulka toczyła tam za, za te domki. No to została piłeczka ping-pongowa.
I zobaczcie, że Albinka cały czas się bawi. A Mili nie ma. Poszła chyba na dwór. A jest, wróciła. O wilku mowa. Mila mniej taka do zabawy jest. Albinka więcej. Tak. Jest żywe srebro. No. Chodzi cały czas. Przechodzi tu, tam. Ciągle coś tam kombinuje. No. A pamiętam, jak po tym leczeniu z piwnicy, gdzie były chyba z miesiąc w piwnicy, w tym czasie je leczyłem. Było jeden, po jedenaście wizyt. Albinka z okiem, a Mila z kolei przeziębiona była tak fatalnie, że ledwie oddychała. Też jedenaście wizyt. Jak je tutaj przyniosłem, to puściłem wolno. No ta Albinka miała takie momenty, że ona znikała. Nawet na cały dzień. Szła do, do Jaromina tam. Za płot. Już myślałem, że nie wróci. Ale jakoś wróciła. I tak było z dwa, trzy razy. Że przepadała, znikała. No ale wróciła i teraz już nie znika. Teraz już jest cały czas. I widać, trzyma się. I oby tak dalej.